Dlaczego będziemy protestować? Protest jest zorganizowany przeciwko tak zwanej piątce Kaczyńskiego, która w sposób, że tak powiem, wpływa niszczący, paraliżujący polskie rolnictwo, które jeżeli po prostu ta ustawa zostanie wprowadzona, doprowadzi do bankructw wielu gospodarstw rodzinnych.
Będziemy sobie protestować, wolno jechać, chcemy całej społeczeństwu pokazać, jakie problemy są. To nie są tylko problemy drobiarskie, bo jest w tym przemysł, rolnictwo po prostu, zboża, kukurydzę. Rolnicy już mają problem ze zbożem. Cena się na razie trzyma, ale nie ma sprzedaży w ogóle.
Na dzień dzisiejszy sytuacja jest taka, że te ceny drastycznie spadają w przypadku drobiu, w przypadku wołowiny. Z dnia na dzień obserwujemy znaczący spadek cen. To jest jako tako, to jest cały łańcuszek. Na to pracują wszyscy, czyli producenci zbóż, bo jeżeli nas nie będzie, oni nie będą mieli gdzie sprzedać zboża. No wszyscy toniemy praktycznie w przypadku podpisania tej ustawy.
Każdy widzi, że jest problem po prostu potężny, tylko ludzie po prostu nie wiedzą dużo, dużo nie wiedzą, że po prostu to ich dotknie, bo jak my nie będziemy produkować, no to niestety towar się ściągnie jakości gorszy i w cenie znacznie, znacznie drożej. Ale nic sobie sprawy z tego nie zdaje, a rząd robi co robi, jak i nasi posłowie, nie ukrywam tego.
No zachodnie korporacje czekają na wejście.
Pisma różne i związki, niezwiązki i hodowcy tak samo powysyłaliśmy. W czasie pandemii, co jest potężny problem w każdej dziedzinie, w każdej branży. Coś takiego zrobić to jest po prostu przestępstwo i napaść na polskie rolnictwo. Tylko i wyłącznie.